Witam, witam serdecznie, kochani. Z Katowic już oczywiście. Mm, jakąś dzisiaj mgłę mózgową mam. Powiem Wam, że się wyspałam. Yy, zabieg oczyszczania mieszkania został ponowiony i chyba jest spokój, mam nadzieję. Tutaj nawet zaczęłam sprzątać, aż dziw. <laughs> Także yy, gdzieś ta energia się chyba ruszyła, powiem Wam. No i fajnie, cieszę się. Yy, na takie dłuższe spanie dla mnie to też takie, mm, no może ta mgła mózgowa jest właśnie z tego, bo ja zazwyczaj śpię sześć, sześć i pół godziny, a tu nagle osiem, moi drodzy, osiem godzin się wyspałam. Tak mi się wydaje, że się wyspałam. Nie piłam kawy rano nawet. O, nie piłam kawy. Zapomniałam, że kawę <laughs> miałam wypić. Wypiję w przychodni. Ani nawet się nie pomalowałam. Dzisiaj jestem bez... Znaczy mam mój kremik, ale nie zdążyłam się pomalować. Zapomniałam się w ogóle pomalować, także dzisiaj jestem niepomalowana. Widać troszkę takie... Mm, robiłam sobie ostatnio laserem mm, moje przebarwienia yy, i są jeszcze większe, bo wyszedł stan zapalny. <laughs> I one znikną, ale, ale chwila jeszcze potrwa, zanim to się mm, yy, yy, wchłonie. Laser mam swój, nie taki, kochani, że poszłam i dałam pięć tysięcy za, za laser. Mam taki mały laserek, taki w formie długopisu. Kupiłam go chyba za sto złotych kiedyś tam dawno temu i czasem go używam, ale powiem Wam, że to boli, że to jest no, bolesny zabieg i nawet tak już tak się zastanawiałam nad tym zabiegiem C O dwa, laser C O dwa jest taki zabieg, to jest jeden z najskuteczniejszych metod poprawienia twarzy, z jakichś tam przebarwień, zmian, blizn, ale mówię, nie, to jest niewarte tego bólu, absolutnie, wolę już się masować. Zresztą nie mam nawet pieniędzy, <laughs> więc po co ja będę myśleć o jakichś laserach. No, także lubię naturalne metody, lubię, lubię czuć, że mam wpływ na to. Zresztą jak na wszystko. Nie lubię chodzić tak na skróty. Lubię mieć jakiś plan działania i go wykonać i iść sobie według niego, czasem wolno, czasem szybciej, ale do przodu. I no, przykładem jest moja pracownia. Jeszcze ją utrzymuję, jeszcze ją remontuję, ale do przodu, wszystko do przodu. I tak mi się przynajmniej wydaje, że do przodu. O, mój pan napisał do mnie, o, miłego dnia mi życzy. No, <laughs> zaraz mu odpiszę, że wzajemnie. Okej. I co ja dzisiaj chciałam z wami, z wami porozmawiać?
Porozmawiać, pomonologować, a nie porozmawiać. No nie mam tak za bardzo jak porozmawiać. Już powiem Wam, że w mojej grupie terapeutycznej są bardzo inteligentni ludzie, bardzo inteligentni ogólnie i emocjonalnie. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jak młodzież, która tam jest, bo młodzi ludzie też są, się wypowiada, jak postrzega świat, aż byłam zaskoczona. Mam takie zwroty też od mojej córki, moich znajomych, że jeszcze jest spora ilość młodzieży, która myśli w miarę normalnie. <laughs> No co ja uważam za normalność? No, no takie, że mają jakiś kręgosłup moralny, etyczny, mają jakie, jakąś wiedzę i, i pójdą w świat, myślę, że jeszcze tak ogarnięci, ogarnięci, bo naprawdę niektóre jednostki to, to kłopot. Ja ostatnio gdzieś na stacji paliw tankowałam i coś się zepsuło z kasami, pani musiała skasować ręcznie i miała, młoda dziewczyna miała kłopot, żeby to policzyć, ile ona ma wydać. Wczoraj znowu byłam też w Żabce i bardzo fajny jest pan sprzedawca. Młodziutki chłopak. Ja bym powiedziała, że on ma może ze trzynaście lat. No taki szczupły, drobny, niski, ale taki rezolutny. Od razu go polubiłam. No nie wiem dlaczego, po prostu ma tak fajną, przyjemną aurę i, i spodobało mi się to bardzo i będę do tej Żabki chodzić. I zobaczcie, jak dużo zależy od człowieka w takich biznesach właśnie typu handel, gastronomia, gdzie jest y, otwartość człowieka na człowieka. My od razu wolimy do takiego sklepu przychodzić, y, gdzie jest jakiś uśmiech, gdzie jest rozmowa, gdzie jest empatia y, <laughs> i jakoś tak y, od razu się lepiej kupuje i można z taką osobą pogadać, pożartować. Bardzo fajnie się tak człowiek czuje, że jak może, może taki, taki flow zwrotny dostać. Muszę sobie tu rozłożyć mój podłokietnik, będzie mi wygodniej. I, i mało jest takich miejsc. Ja pamiętam, kiedyś jeździłam autobusem, na to już dawno było, na trasie Mysłowice-Dąbrowa Górnicza i był taki jakby przewóz osób, to się nazywało, i miał symbol K. Były D, były K, były E, znaczy E, E, E jeszcze dalej funkcjonuje w jaworznickich chyba tych liniach, ale to jako autobus. Natomiast to był taki przewóz osób prywatny i o symbolu K.
I tam pan puszczał piosenki, miał mikrofon i mówił do pasażerów. I to było takie cudowne. Od razu nam się humory wszystkim poprawiały. Wszyscy chcieli jeździć tym autobusem. On był zawsze, zawsze pełen ludzi, bo tam była empatyczna <laughs> taka mm, atmosfera, kiedy pan kierowca chciał sprawić ludziom jadącym do pracy troszkę radości. Fantastyczne miejsce i, i nie wiem, ten pan powinien być jakimś wodzirejem na weselach albo D J-em. Nie wiem, może sobie tam znalazł swoją drogę życia, albo dalej jeździ na autobusach, albo jest już na emeryturze. Nie mam pojęcia. Także mm, mm, fajnie, fajnie. Lubię takie miejsca. Mm. Ale o czym ja wam jeszcze chciałam tak poroz-, po, po, po powiedzieć? Chyba, chyba tak myślałam o tym mm, podnoszeniu poczucia własnej wartości. Ja nad tym pracuję i nie jest to łatwe, ponieważ no problem jest, się ciągnie od wielu, wielu lat. Ciężko go załatwić jakąś jedną terapią, dwiema. To wymaga czasu i od, y, odkrywania skorupy po skorupie, która jest w nas, wyrzucenia z tego, wyczyszczenia tego z duszy. Na tym właśnie polega ta psychologia psychoanalityczna, gdzie gdzieś tam grzebiemy się głęboko w naszych, w naszej pamięci, szukamy takich traumatycznych rzeczy i, i rozpuszczamy to wszystko. Można to zrobić jeszcze innymi metodami, są tak zwane metody ustawień hellingerowskich, yy, które też podobno pomagają, ale dużo psychologów na ten temat wypowiada się niezbyt pozytywnie. Ale wiecie, to tak samo jak lekarze się wypowiadają też niepozytywnie yy, o medycynie holistycznej, że ona nie działa. Yy, Myślę, że działa yy, i ona działa tak raz szybciej, raz wolniej, bo jeżeli używamy w medycynie holistycznej jakieś zioła, to wiadomo, że niektóre działają szybciej, a niektóre wolniej. Tak samo z wyciągami różnego rodzaju ziołowymi. Więc to nie jest takie hop-siup, że już natychmiast medycyna holistyczna zadziała tak szybko jak medycyna konwencjonalna, kiedy nam walną antybiotyk, który oczywiście coś tam pomoże, ale przy okazji yy, yy, naruszy żołądek, naruszy wątrobę, naruszy jelita, florę bakteryjną, yy, no i więcej szkody niż pożytku, nie? A później się jeszcze okazuje, że, yy, yy, że później jesteśmy odporni na antybiotyki, trzeba jeszcze jakiś inny. I tak po prostu się wyjaławiamy, jeżeli mamy jakiś większy problem zdrowotny tymi antybiotykami, ciężko wrócić potem do zdrowia.
No, antybiotyki niestety są już wszędzie, ponieważ w większości produktów można je już znaleźć, w mięsie, w nabiale. No, a czemu w nabiale? Ponieważ krowy jak oddają mleko do tych wszystkich urządzeń, które mleczar, mlecznych, tych odciągaczy mlecza, mleka, to jest taka wielka machina, aparatura. I tam jest mnóstwo rurek, które lecą po prostu oddając to mleko z tych krów do kadzi. I wiadomo, że krów nie, nie, nie doi się non-stop, tylko jest jakiś tam pora poranna, pora wieczorna. I przez ten ileś tam godzin yy, <clears throat> niestety yy, resztki tego, tego mleka, które się osadzają na tych rurach, powodują, że, że, że tworzą się tam bakterie. I żeby nie zanieczyścić następnej dawki mleka, która pójdzie jakimiś bakteriami, to najpierw przepuszcza się przez tą, przez tą aparaturę właśnie taki, takie roztwory z antybiotykami, dezynfekujące jakieś, które zabijają po prostu te zarazki w tych, w tej instalacji. No, ale to przecież też się osadza i <laughs> jak idzie następna partia mleka, to po prostu idzie już z tymi resztkami antybiotyków, które były wykorzystane do dezynfekcji tej instalacji. Więc śladowe ilości antybiotyków mamy niestety yy, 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 no, w produktach mlecznych. Yy, tak samo jest ze środkami antykoncepcyjnymi. Yy, yy, wiadomo, że panie używają, to są środki yy, hormonalne i one są wydalane z ciała kobiety, no, w postaci no, fizjologicznych, no, moczu. Mocz idzie do wody, ta woda jest niby oczyszczana i wszystko jest ok, ale gdzieś te hormony muszą się ulokować mimo wszystko. Z nas, kobiet, nic nie ginie w przyrodzie, <laughs> więc te dawki hormonalne osadzają się w wodach gruntowych, w ziemi i, i później się dziwimy, że coś rośnie jak w Czarnobylu, jest zmutowane. No, zmutowane jest z powodów hormonalnych. Tak samo jak wyrzucamy resztki żywności, które były nasączone hormonami, typu warzywa, owoce, Mięso, które też jest nastrzykiwane jakimiś środkami, które je zwiększają pojemność. Zwierzęta też są hormonalnie nastrzykiwane, żeby wyrosły szybciej i większe, więc później to wszystko gdzieś też musi być albo w nas, albo idzie do ziemi i, i żyjemy w takiej wielkiej, <laughs> na takiej wielkiej hormonalno-antybiotykowej platformie, która się nazywa Ziemia. Szczególnie tam, gdzie jest duża, duże skupiska ludzi. No ale dobra, wystraszyłam Was trochę, pogadałam o rzeczach, które yy, yy, miały być <laughs> tematem nie dzisiejszym, ale są. No wiecie, tak mam, że skaczę z tematu na temat. No i wracamy do tego poczucia wartości. Jak się, jak to się stało, że ja z poczucia wartości doszłam do hormonów i antybiotyków? Nie mam pojęcia. Yy, yy, więc yy, wracając do tego tematu, yy, ciężko jest go zbudować po latach. Yy, I zazwyczaj budujemy poczucie wartości na zewnątrz. Oczekujemy, dajemy z siebie jakiś procent swojej energii, coś tworzymy, coś robimy, pracujemy, mamy dzieci, yy, yy, mamy partnerów, yy, mamy znajomych, rodziców i oczekujemy od nich jakiejś formy uznania. Od szefa, żeby nam, nas pochwalił, żeby dał nam podwyżkę, żebyśmy poczuli, że osiągnęliśmy sukces i, i dużo właśnie takich rzeczy z zewnątrz nas buduje. Budujemy się otoczeniem, właśnie, że urodą, że dobrze wyglądamy, więc mamy lepsze poczucie wartości, jak, jak lepiej wyglądamy. No ale uroda przemija. No i, i co zostanie? Wiecie, co zostanie? Zostaje mądrość. Kobieta, nawet jak jest w starszym wieku, jeżeli jest mądra i ma o czym mówić, to jest nadal piękna i atrakcyjna. Czego nie można powiedzieć o osobach, która, która uroda gdzieś tam przeminęła i nie mają więcej do zaoferowania. Oczywiście ja nie twierdzę, że nic nie mają do zaoferowania, bo zawsze jest coś, co drugi człowiek może dać drugiemu człowiekowi. Ale są pewne aspekty, które są ważne dla społeczeństwa i chciałyby to znaleźć w innych ludziach. I niestety nie zawsze to się da. Także moje drogie panie, dbajcie o urodę, która i tak przeminie, ale dbajcie też o swój rozwój wewnętrzny, bo to jest piękne w kobietach, że, że mm, jesteśmy mądre. Zresztą jesteśmy w ogóle mądre, bo po prostu mamy taki dar, że zawsze sobie poradzimy, gdzie tylko jesteśmy.
I, i, i ciągle walczymy, ciągle szukamy rozwiązań, drogi. Są jednostki, co robią to po trupach, no też są, no, no co im zrobić? No ale to też jest dla nich walka o przetrwanie. I nie każdemu jest łatwo i ciężko ocenić wybory danej osoby, że akurat zrobiła tak, a nie inaczej. Nie znamy jej ścieżki, nie znamy jej rozwoju, wychowania, rodziców, rodziny, przeżyć, doświadczeń, więc teoretycznie nie powinniśmy oceniać, a oceniamy. I właśnie ta ocena jest też często u nas miernikiem poczucia własnej wartości. Jak nas dobrze oceniają, to czujemy się lepiej. Jak nas źle oceniają, to czujemy się gorzej. Spada nam to poczucie własnej wartości. Często sami sobie to robimy, często w jakichś parach sobie wyrzucamy, a ty jesteś taka i owaka, a ty taki i owaki. I, i, i czujemy się coraz gorzej, coraz gorzej. Ktoś nas dewaluuje, ktoś nam niszczy poczucie wartości. I no jest to przykre niestety, a jednocześnie powoduje, że idziemy w taką stronę depresyjności i no i co, no i co z tym zrobić? No, leki albo terapia, albo radzenie sobie samemu. <sighs> Różnie z tym bywa. No ale jak zbudować to poczucie własnej wartości? Właśnie, kochani, od wewnątrz. Yy, samemu siebie dowartościowywać, yy, nabywać doświadczeń, uczyć się, yy, czytać, oglądać, być ciekawym świata. I wszystko, co tam w środku nam zostanie, to nas będzie budować. Yy, I wtedy nawet jak ktoś powie, ty jesteś taka i owaka, to ty zdasz sobie sprawę w wnętrzu swoje, swojego jestestwa, że tak nie jest. Że mm, ty przetrwałaś tyle czasu z takim i takim efektem, ale przetrwałaś. Yy, że yy, ta osoba to jest tylko ta jej, jej opinia, a opinia innych osób yy, yy, jest też inna. No ale to już mówimy o tym zewnętrznym. Ale wracając do wewnętrznego, po prostu należy zbudować siebie od wewnątrz. Nie jest to proste, bo trzeba znaleźć sobie zalety. Nie zawsze je znajdujemy, bo zawsze, znaczy może nie zawsze, ale często się negujemy, że coś jest nie tak w, naszej, w naszym postępowaniu, że to wcale nie jest takie dobre, Jak, jak, jakby się mogło wydawać. No ja na przykład tak sobie myślę, no okej, okay, moje poczucie wartości nie jest za wysokie, a powinno być wysokie, z tego względu, że ja bardzo dużo rzeczy pokonałam w swoim życiu i to już powinno zbudować moje poczucie wartości, a jednak coś jest na rzeczy, że jednak nie buduję. A czemu nie buduję? Bo nie mam tej świadomości. Teraz już właściwie mam i widzę, że jest coraz wyższa i oby rosła, bo jeżeli nie pokochamy się takim, jakimi jesteśmy, z tymi swoimi wadami i zaletami, to nikt nas nie pokocha. To już jest stwierdzone, że nie kochając siebie dewaluujemy swoje zachowania, swoje czyny i w tym momencie pozwalamy innym na to, żeby też tak robili. Żeby nas po prostu nie kochali, poniżali, nie szanowali. A właśnie poczucie wartości spowoduje to, że jednak tak się nie dzieje. Trzeba umieć stawiać granice. O granicach też sobie powiemy następnym razem, gdzie i kiedy postawić granice. I, i, i to też jest ważne właśnie w budowaniu swojego poczucia wartości. Chociaż przy stawianiu granic jest kłopot, bo zazwyczaj osoby, które, y, które dostają tego bana od nas, <laughs> tak zwanego, tą granicę, to nie mając jakiejś wyższej formy inteligencji emocjonalnej albo świadomości na temat zachowań międzyludzkich, po prostu się obrażają i zostawiają nas <laughs> jakimś taką formą manipulacji ze swojej strony, jakiegoś focha, obrażenia się, bo ktoś postawił im granicę i co, co on teraz ma z tym zrobić? No, niech se robi co chce. Granica jest nasza, nieprzekraczalna i do widzenia. Ech, więc tak to mniej więcej wygląda. No i cóż, no. Yy, właściwie możemy sobie tak zrobić takie miszmadło, żeby sobie tą budować swoją poczucie własnej wartości od wewnątrz i zewnątrz, bo jeżeli dbamy o siebie i o swoją na przykład powiedzmy urodę, sylwetkę i ktoś nam mówi, że wyglądamy dobrze, a wiemy, że to jest nasza zasługa, i, i to, to też się budujemy, też rośniemy. Ja na przykład mm, zauważyłam różnicę w swoim wyglądzie po tych moich masażach twarzy i to mnie też buduje, że ktoś powie, że ja dobrze wyglądam, że jestem rozświetlona, że, yy, yy, że nie wyglądam na swoje lata. Yy, to mnie buduje Pod, podwójnie, bo buduje mnie zewnętrznie, co, nie, co tak nie do końca jest dobre, ale okej. I wewnętrznie, że to jest moja zasługa, że udało mi się taki efekt osiągnąć samej, że nabyłam tej wiedzy, yy, poszukałam jej, przyswoiłam i zastosowałam. I mogę być teraz zadowolona z tego yy, efektu, <laughs> powiedzmy. I tak jest ze wszystkim. Jak zdajemy jakiś egzamin i jesteśmy dumni, no to też to nas, nam buduje własne poczucie wartości i warto, żebyście się nad tym zatrzymali i to poczuli i sobie to zbudowali. Tak, jestem dobra, zdałam ten egzamin i to jest moje doświadczenie i będzie procentować na przyszłość w następnych rzeczach. To jest taka cegiełka i, i tych cegiełek jest dobrze, jak jest jak najwięcej, wtedy się tworzy mur. Mur, w którym możemy zrobić oczywiście jakąś furtkę dla innych ludzi, ale taką, że, yy, yy, że możemy ją zamknąć w momencie, kiedy jesteśmy niezadowoleni z takiej relacji. No, także yy, budujemy poczucie wartości od wewnątrz, a częściowo na zewnątrz, tak? Zapamiętamy? <laughs> No, także tyle, kochani. O, znowu trzeba iść coś tam podziałać, potworzyć. Dzisiaj będzie też ciężki dzień, podejrzewam. A po południu co ja będę robić? No, coś tam wymyślę. Coś tam wymyślę, zawsze jest coś do zrobienia. No, może zacznę dalej sprzątać, nie? Bo jak mam taką wenę twórczą na sprzątanie, to trzeba się tego trzymać. Zaczęłam robić etapami. To też właśnie jest fajny temat, ale to może na przyszłość, że jak nie możesz, masz tą prokrastynację, czy jakoś to się tam nazywa, to nie robić wszystkiego naraz, bo się szybko wyeksploatujecie energetycznie, tylko małymi etapami, nawet jeżeli Wam starcza energii na więcej. Bo ta energia niewykorzystana, ona się zatrzyma i zacznie się też troszkę rosnąć i dołoży się do energii następnego dnia. Więc jeżeli ktoś ma taki kłopot, to taką metodę polecam, sama z niej korzystam. I tak tu zrobię troszeczkę, tu, tam zrobię troszeczkę, tu uprzątnę jakąś szufladę i chciałabym zrobić drugą, ale już jej nie robię. Buduję sobie energię na dzień następny, bo wiem, że gdybym ją zbudowała, znaczy zrobiła tą drugą szufladę, to następnego dnia nie zrobię już żadnej następnej, bo już będę kaput. I stwierdziłam, że taką metodę obieram.
I, i może za rok, może dwa, będzie porządek, jak Bóg da. <laughs> Znaczy, jak ja sama zrobię ten porządek, moi drodzy. No, wypsikałam się dzisiaj perfumami arabskimi mojej córki i teraz tak ładnie pachnę takimi mm, kwiatuszkami. Takie, wiecie, te, te arabskie perfumy to one fajne są. Kiedyś sobie muszę kupić. Kiedyś w ogóle muszę iść na miasto. Zamiast tak szybko jechać do domu, to powinnam iść na miasto, przejść się, pooglądać. Czemu ja tego nie robię? Chcę być szybko w domu i odpocząć. Też niedobrze. No. Dobrze, kochani, kończę już te moje wywody, opowieści dziwnej treści. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie i, i będzie Wam dzisiaj mił, miło, będziecie mieli dobry dzień, czego Wam oczywiście życzę, sobie też. Już jest miły, bo już dostałam dzisiaj, widzę wiadomość i, i jest mi już tak fajnie. <laughs> Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko, bo dzisiaj zimno.